Rozmawiam z panią Hanną Pińkowską-Zielińską o tym, jak dobrze spędzić święta. Dla wielu z nas święta to spotkania z najbliższymi, to czas wspólnej kolacji, to również magia prezentów. Jednak dla niektórych może być to trudny czas. Co możemy poradzić widzom i czytelnikom, jak najlepiej przeżyć ten zbliżający się świąteczny okres?
Dziękuję bardzo Pani Teresie za zaproszenie. Rzeczywiście święta to taki czas różny. Bywa bardzo pogodny, ale też bywa on trudny. Wiem o tym zarówno z doświadczenia swojego gabinetowego, jak i z obserwacji życia, czy to swojego, czy też swoich przyjaciół, czy bliskich osób. I wtedy zastanawiam się, prawda, dlaczego, o co to chodzi, czemu to bywa też trudny czas. Myślę, że tak jak Pani Teresa powiedziała o tej magii, to ta magia uruchamia w nas, takie ożywia w nas wyobrażenia i tęsknoty za niespełnionymi, niezrealizowanymi pragnieniami. I wtedy jest to taki czas, w którym przychodzi taki moment, w którym myślimy, może zdarzy się cud. Być może przy stole wigilijnym myślimy, odbędzie się ta rozmowa, która przez wiele lat była niemożliwa. I wtedy jak to się nie zdarza, to przeżywamy rozczarowanie, żal, nieraz rozgoryczenie. I myślę sobie też, że to jest czas pewnej presji. Presji prezentów, presji świętowania, presji siadania w gronie rodzinnym. A kalendarz świąteczny jakby nie zważa na to, w jakim jesteśmy my nastroju, w jakim jesteśmy stanie psychicznym. Po prostu święta przychodzą. I wtedy może warto jakoś pomyśleć też o sobie, porozmawiać ze sobą, pomyśleć, jak ja bym chciała spędzić święta, na co ja mam wpływ, z kim jeszcze mogłabym oprócz tego porozmawiać, jaki jest mój plan, na czym mi zależy, z czym mogę się pogodzić, że tego cudu nie będzie. I to jest, myślę, że bardzo uwalniające. Jeżeli jesteśmy w stanie jakoś pomyśleć, że być może cud się nie zdarzy, ale mogę na przykład zrobić sobie prezent, mogę pomyśleć o tym, z kim bym chciała spędzić święta i pomyśleć o tym, że jeżeli w tym roku nie jestem w stanie z kimś, to być może w następnym będzie to możliwe, że to nie jest coś bardzo ostatecznego. Pani Tereso, życzymy Państwu dobrych świąt.
Spokojnych świąt!